Wow, ale dużo ludzi. Prawda, Waldemar? Czy tam Voldemort? Nadal nie mogę się zdecydować. Chcę zmienić imię. Ej, my też tu jesteśmy. O co chodziło z tym wężem? Czy ja go kocham?
Czy
Ej, Charlie, jak zabić anioły? Jak zabić anioły?
Czy mam zabić żonę? Ten tak trwa za długo, czy mam zabić żonę?
Ojejku! Cześć, mały człowieczku, który odwrócił moją uwagę. Czemu tu jesteś? Pragnę naukowego potwierdzenia tezy, że odkupienie jest niemożliwe i że wszystkie twoje sny i marzenia to kłamstwo. Czas na piosenkę! Nasz hotel jest fajny, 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 fajny. Nie, bo nasz biznes jest fajny, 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 fajny. No to jak? Ej, w sumie byłoby fajnie, jakbyśmy przejęli władzę w niebie, co nie? Przejęcie władzy w niebie byłoby fajne. No, musimy teraz tylko zrobić złą reputację hotelowi Hazbin. Zaraz, co, co się tu dzieje? Tymczasem w niebie. Jakżeś tu wlazł?
Nie wiem!
Gadaj!
Nie wiem!
Zabiję cię! Jesteś tu nielegalnie! Czemu go wpuściłeś, Piotr?
Nie, ja go wcale nie puściłem!
Zabić ich wszystkich! Zabić, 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 zabić!
Ja sam nie wiem, co tu robię!
Jestem mówcą Boga, mówcą Boga jestem. Mówię w imieniu Boga. Przybyłam tu rozwiązać tę sytuację. Moje dziecko, opowiedz nam swoją historię. Więc, za życia byłem niesamowicie przystojnym facetem. Widziałem zabójstwo, widziałem, kto jest mordercą, ale bałem się powiedzieć i pozwoliłem, żeby morderca zabił jeszcze więcej osób. Ło, ostro. Zginąłem podczas walki z niebem, gdy próbowałem ochronić swoich przyjaciół. No cóż, wygląda na to, że odkupiłeś swoje grzechy i osiągnąłeś życie wieczne. Odkupienie jest możliwe! Ej, zapomnieliście, że piekło zamordowało Adama?
No.
Ej, wygląda na to, że tu zostajesz. Chodź, pokażę ci niebo. Niebo jest fajne, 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 ale nie masz prawa go opuszczać. Odkupienie jednak było możliwe. Te wszystkie śmierci były po nic. Czuję się winna, że pozwoliłam na bezsensowne śmierci. Ta piosenka jest piękna, ale jak się wsłuchacie, to dowiecie się, że nie mówię tu żadnej konkretnej porady, która mogłaby pomóc Serze w tej sytuacji. Naprawdę przerąbane, sama nie wiem, co robić. Ej, masz urojenia. Ej, panato! Umiem tworzyć życie.
Sztorm nadchodzi, już widzę chmury, jak grawitacja, grawitacja.
Uwaga, uwaga! Zamykamy niebo i robimy wokół niego taką bańkę ochronną. Niunia, uspokój się. Tak, masz rację. Wiemy, że odkupienie jest możliwe. Musimy teraz tylko przekazać tę informację wszystkim w piekle. Jakby to zrobić? Już wiem! Jesteśmy godni zaufania. Ej, ty nowy, podobno mieliście jakąś wspólną historię z Pensjuszem. Opowiedz mi o tym. No więc ten, znaliśmy się, pracowaliśmy razem, robiliśmy dużo rzeczy. Wyjdź z mojego laboratorium.
Ile dałbym, by zapomnieć cię, wszystkie chwile te, które.
No więc, człowiek telewizor, znaczy się Vox, powiedział, że zrobi z nami wywiad. Obiecałam mu, że ktoś tutaj dozna odkupienia. Angel, taka mała prośba, mógłbyś doznać w niebo wzięcia przed kamerami telewizyjnymi? Jakiś czas później. <laughs> Co tu się w ogóle dzieje? No cóż, nie pokazałaś mi dzisiaj w niebo wzięcia. Nawet w sumie nie wiemy, jak można go doznać. Już wiem! Trzeba dowiedzieć się, jaki ktoś miał grzech, który skazał go na wieczne potępienie i pracować nad usunięciem tego grzechu. Ej, to jest to samo, co ja mówiłam w tamtym odcinku. A grzech Angela to morderstwo.
Co?
Co? Z ostatniej chwili. Hotel Hazbin jest zły. E, no dobra, to co teraz zamierzamy zrobić? Wiem dokładnie co. Pójdę do telewizji, którą on kontroluje i która właśnie powiedziała na mnie te wszystkie okropne rzeczy. Ciekawe, co się stanie! I biorę Nifty na wywiad, bo... bo tak. O, witam panienko Charlie, miło poznać. To jest nasze pierwsze spotkanie. Czy to oznacza, że pilot nie jest kanoniczny? Jestem homofobem. No. Vox powiedział nieprawdę o hotelu. Kłamiesz. Właśnie, że nie! Nifty, powiedz jak jest. Kłamiesz. A, dosyć tego! Zwalniam się! Ej, Lois, pamiętasz jak się poznaliśmy? Co by tu zrobić? Co by tu zrobić? Już wiem! Ej, człowiek telewizor! Mogę być twoim niewolnikiem, jak chcesz. Jeżeli nie tkniesz Charlie. Okej! Ej, Lois, a pamiętasz gdy... Hej, Kamila, zrobisz dla mnie broń? Nie. No zrób. No nie. No Kamila.
Nie no.
Zrób. Okej. Haha, kolegowie, robimy wielką rewolucję!
Ej, niebo! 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 Ej, niebo! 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 Ej, niebo!
Musimy coś zrobić.
niebo, Niebo! Niebo! Ej, ej, ej!
Nie.
Niebo! Niebo! Ej, słuchaj, Lucyfer, nie mógłbyś ty pójść do tego Voxa, tak coś, jakąś mu krzywdę zrobić, nakrzyczeć na niego albo cokolwiek?
Słuchaj, muszę ci coś powiedzieć. Ja tak naprawdę nie jestem w stanie skrzywdzić żadnego grzesznika. Rozumiesz? Jestem bezsilny.
On o tym nie wie, to chociaż go nastrasz może albo coś. Dobrze. Niebo, ej, niebo, niebo.
Chyba rzeczywiście powinieneś tam iść i przeprosić.
niebo, ej, niebo, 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 ej.
Się nie damy, się nie damy, się nie damy. Ej, ty! Nie możesz tak robić! Właśnie, że mogę! Nie! A ty nie możesz krzywdzić grzeszników. Ha, ha! Nie możesz nic mi zrobić.
Ja nie, ale oni tak!
Znaczy, o nie! Całkowicie wygrałeś tę sytuację. Nie ma nic, co mógłbym w tej sytuacji zrobić.
Hej, ludzie piekła! Niebo nie jest zagrożeniem. Oni przyszli przeprosić.
Oni chcą przeprosić za masowe morderstwa słodyczami.
Ha, ha! Ach tak! W takim razie wojna.
Tak, wojna! Okej, dosyć tego. Rzucam pracę, idę do kasyna.
Kamila, co ty robisz? Jajco.
Ale ładnie ta laska śpiewa. Angel?
Charlie, wszystko okej? Nie.
Wiesz, że potrafię śpiewać zupełnie innym głosem? Idź tam. Ha, ha, ha! To byłem ja, cały ten czas. Czy wiedziałeś, że hipnotyzowałem ciebie, dzięki czemu byłeś moim szpiegiem w hotelu i to od ciebie wyciągałem cenne informacje, które pomogły mi wykiwać wszystkich? Eee...
Hej, tato! Mógłbyś przyjść w bardzo konkretne, niewiadome tobie miejsce?
Jasne. <laughs> O! Haha! Złapałem ciebie!
Oh no!
Kamila zbudowała mi promień zniszczenia, który będzie zasilany przez ciebie. Będziesz moją baterią. <laughs> Ojej! Całe szczęście, że jestem zmiennokształtną oraz najpotężniejszą istotą w całym piekle. Chyba on nie myślał, że takie coś mnie powstrzyma. Znaczy, o nie! Co ja mógłbym zrobić w tej sytuacji? Prawdopodobnie nic. Uwaga, uwaga! Mamy tu kogoś, kto może potwierdzić, że hotel jest zły! Angel Dust! Hotel jest zły. Vox jest dobry. Uwaga, strzelam!
Zabić wszystkich, trzeba ich wszystkich zabić, zabić wszystkich, koniecznie zabić wszystkich, wymordować, wybić wszystkich.
Nieprawda, musimy się dogadać z Charlie, musimy zadzwonić do Charlie.
Ja to nawet nie wiem, co ja tu robię.
Na pewno jest jakiś sposób, aby tego wszystkiego uniknąć.
Jestem nową postacią.
Musimy tam zejść i coś zrobić.
Nie ogarniam fabuły. Dosyć! Idę się pomodlić.
Siema. I tu śpiewamy piosenkę, ale nie pamiętam o czym, bo słowa trochę zbyt skomplikowane są. Ej, nie możesz podejmować tak ważnych decyzji bez nas.
Właśnie, że mogę.
Nie, nie możesz. Księżniczka ci nie przyzna racji.
Właśnie, że przyzna.
Hej, Charlie, chciałabyś do mnie wpaść na szesnastą na imprezę z okazji wywołania wojny z niebem? No dobra. No okej, dobra, cześć.
Haha!
Siema. Musimy znaleźć sposób, jak powstrzymać Voxa.
Ej, mam pomysł. Moglibyśmy zrobić transmisję telewizyjną z nieba, aby pokazać im pensjusza. Dzięki czemu będą wiedzieli, że rzeczywiście to się stało i rzeczywiście odkupienie jest możliwe.
Już nie chcesz zniszczyć moich snów i marzeń?
Już nie chcę zniszczyć twoich snów i marzeń.
Dobra, oto plan. My idziemy na imprezę. Ja obserwuję.
My idziemy po Angela. My włamujemy się do ich systemów.
Psst, ej, pomóż nam.
Nie. O nie!
O nie!
Charlie, powiedz, że jestem najpotężniejszy.
Nie ma mowy.
A, a, musisz, bo w tamtym sezonie zawarliśmy umowę i wisisz mi przysługę.
Ech, dobra, Vox jest najpotężniejszy.
Haha! Wygrałem! Dzięki ci, Charlie!
Ha, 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 ha.
Złamałeś umowę! Że jak? Miałeś nawet nie tknąć, Charlie, a ją dotknąłeś! Jestem wolny!
Giń!
Puszek!
Muszę zabić Alastora i nikt i nic mnie nie powstrzyma! Ej, on tą maszyną niszczy miasto i zabija mieszkańców! Jej, ci drodzy nas próbują ratować!
Wagi! Wiem, jak zniszczyć tę maszynę!
Ha, ha, ha. Dobra, koniec tego dobrego!
O nie, przecież to zaraz wybuchnie i nas wszystkich zabije!
Chyba wiem, co zrobić. Ja też.
Ja też.
<laughs> Zemsta! A!
Nie.
Jesteśmy za słabi. Nie damy rady sami. Spokojnie, my wam pomożemy. Jej, udało się!
Siema, żyję.
Jestem Benchus i zbawienie jest możliwe! Jeee! Nie mogę dłużej zostać w hotelu. Oni mają zbyt dużą kontrolę nade mną. Przepraszam.
Ale oprócz tego hotel funkcjonuje dobrze.
A ja zmieniłam imię. Teraz to się pisze tak. Jak to dobrze, że wszystko się dobrze skończyło. Mama? Pła.
E, zaraz. Czy fakt, że Pentious trafił do nieba dopiero po tym, jak umarł, oznacza, że musimy teraz zabijać ludzi?